Czeka na mnie mój biszkopt w rancie. Teraz krem przekładam do rękawa cukierniczego z tylką. Można oczywiście wykładać tą masę za pomocą łyżki, ale dzięki tylce i rękawowi mamy pewność, że jest on równiutko rozłożony, a nie są to drogie gadżety, więc warto się nie zaopatrzyć. Ok, krem jest już w rękawie i zaczynamy teraz wyciskać go na blat. Równiutko dookoła okrężnymi ruchami. Dzięki temu nie stworzy się tak zwany efekt beczki, który jest dość popularny. Sam wyłożony krem wygląda już bardzo ładnie. Teraz nakładamy kolejny blat. Wkładam blat równiutko, dociskając go do poprzedniego. Teraz całość musimy nasączyć. Ten blat też będzie fajnie opatulony pierwszym i drugim blatem i kremami, więc nie potrzeba aż takiego dużego nasączenia. Lekko nasączam środkowy blat. Głównie te boki, które są najbardziej suche. Takim kremem przełożonym w tyle wkładam ostatni biszkopt do mojego tortu i przyklepuję całość. Można jeszcze wszystko ładnie tu zebrać. I teraz, żeby nie mieć tego efektu beczułki, wyrównujemy. Niech sobie ładnie ten krem poprzechodzi w te miejsca, w które go nie ma, z tych, w których jest go więcej, żeby był równiutki. Ja czasem używam nawet poziomicy, która pokazuje mi, czy wszystko jest w porządku i równo.
Zawsze warto sobie zostawić też trochę kremu, jakby gdzieś po bokach brakowało, bo później będziemy go tynkować. Teraz górę również lekko nawilżam i odstawiam cały tort do lodówki, żeby masy sobie lekko stężały przed tym, jak zacznę go otynkowywać. Film z tynkowania tutaj podlinkuję na górze. Ważne jest, żeby całość teraz zastygła i dzięki temu unikniemy efektu beczki. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Proszę o zostawienie lajków i komentarzy, a niedługo filmik o tynkowaniu.